Chcemy dialogu z Rosją, taką, jaką ona jest. Brak dialogu nie służy ani Polsce, ani Rosji. Psuje interesy i reputację obu krajów na arenie międzynarodowej. Dlatego jestem przekonany, że czas na dobrą zmianę w tej kwestii właśnie nadszedł.
My ze swojej strony z premierem Putinem przypilnujemy, aby nikt piachu w tryby nie sypał.
Dzień dobry, witam Państwa w cotygodniowym przeglądzie złych wiadomości. To jest Polityko.tv, ja nazywam się Rafał Otoka-Frąckiewicz. Jestem szczęśliwy niebywale, że mogę rozpocząć kolejne spotkanie z Państwem. Spotkanie zaczynamy od sytuacji, która się wydarzyła w ostatnim tygodniu, bo wszystkie sytuacje wysyłane w tym programie wydarzyły się w ostatnim tygodniu albo wydarzają się w tygodniach poprzedzających ten program. Solidarna Polska weszła na srogą minę, która może zmienić nieco scenę naszą polityczną. Przesunę się. Przesunąłem się i przesuwa się też krajobraz polityczny troszeczkę, gdyż wybuchła afera Solidarnej Polsce. Jeden z byłych pracowników pana Ziobry, bliskich współpracowników pana Ziobry, nagrywał pana Ziobra oraz kolegów pana Ziobry przez ostatnie 2 lata, tak twierdzi. W mediach pojawiają się stenogramy z tych rozmów. Z tych rozmów wynika, że były daleko idące nieprawidłowości w rozdawnictwie publicznych pieniędzy i wreszcie <laughs> Platforma ma się czego czepić. Platforma, która przez ostatnie pół roku nie potrafiła znaleźć na PiS nic, ale to kompletnie nic, nagle dostaje paliwo od ludzi od strony Ziobry i to wpłynie, myślę, na krajobraz polityczny, gdyż tak, pan Ziobro jest w słabej kondycji zdrowotnej. Solidarna Polska po wycięciu ludzi związanych z aferą będzie w jeszcze gorszej kondycji politycznej. Pan Kaczyński, który chce się pozbyć Solidarnej Polski od dawien dawna, gdyż ta jest antymorawiecka, ma teraz argumenty do tego, żeby to zrobić. Prokuratura, <laughs> która peowska prokuratura, która chce się zająć ziobrystami i Solidarną Polską, bo zwróć uwagę, że ich najbardziej znienawidzonym wrogiem jest właśnie pan Ziobro i to jest wróg wszystkich, platformiarzy, pisowców, no i wszystkich tych, którzy nie lubili poprzedniego rządu oraz nie lubią działań pana Ziobry, które to działania, no z jednej strony tak, merytorycznie miały absolutnie ręce i nogi, gdyż to on mówił o tym, że Zielony Ład i wszelkiego rodzaju ustępstwa w stosunku do Brukseli źle się skończą, to prawda, tyle, że jednocześnie robił różne rzeczy, które nie do końca, jak się okazuje, były zgodne z prawem, no i tutaj po prostu wtopił. Wtopił na tyle, że możliwe, że w najbliższym czasie w ogóle Solidarna Polska zniknie, gdyż jeżeli znikną jej przywódcy, no to zniknie Solidarna Polska i ludzie, jacy zostaną w Solidarnej Polsce, no albo przepłyną do PiSu, albo do Konfederacji. Już mówimy tutaj od dobrych paru miesięcy, jeśli nie lat, o tym, że Konfederacja i Solidarna Polska ze sobą rozmawiają. Co ciekawe, ze strony Solidarnej Polski, w socjalnej Polski, może suwerennej Polski, ciągle zmienia nazwy, nie było nikogo w rozmowach z Konfederacją, kto byłby zamieszany w najnowszą aferę, w związku z tym będzie clear, jeśli oni przejdą, że po prostu będzie, no przechodzimy, tak, bo nie ma partii, partia się zubożyła intelektualnie oraz gremialnie i w związku z tym musimy gdzieś pójść. PiS z Konfederacją najbardziej prawdopodobnymi miejscami, gdzie oni wylądują. Jak będzie, zobaczymy, bo jeszcze wiele się może wydarzyć. Sam fakt zatrudnienia człowieka ze zdjęcia, który wygląda na dość dziwnie, powiem szczerze, znaczy taki zmuskany, no Nie chcę teraz mówić, że po prostu jest złym człowiekiem, bo nakapował na ziobrystów, tyle, że no, ja bym takiego człowieka nie zatrudnił, tak? Bo w cyrk to jest coś dalekiego od moich potrzeb. Być może cyrk polityczny potrzebuje tego typu postaci. No i nie będę się człowieka czepiał za wygląd. To, że on nie wytrzymał ciśnienia, to nie jest jedyna sytuacja w ostatnich tygodniach, kiedy ktoś z PiSu nie wytrzymał ciśnienia i zaczyna się dziać źle. Źle dla PiSu się zaczyna dziać, kończąc poprzedni wątek. I zaczynając kolejny. W tym tygodniu odbyła się rada nadzorcza jednej ze spółek państwowych, nie powiem jakiej, gdyż wtedy moje źródełko by się po prostu zdekonspirowało w związku z tym, będę mówił, w jakiej spółce się odbyło, ale w tej spółce oczekiwano od początku rządu PO, że wszyscy wlecą z roboty i to nie następowało. O tym mówiliśmy od kilku już też miesięcy tutaj w Polityko, że nikt nie czyści spółek Skarbu Państwa z ludzi PiSu i na zarządach i w zarządach, które już dawno skończyły kadencję, dalej siedzą ludzie z PiSu, a z Platformy nikt się nie pokazuje. Jeżeli już, to pokazują się ludzie od Hołowni, ale też o tym mówiliśmy, w związku z tym nie ma sensu do tego wracać. W tej spółce, o której mowa, prezes nie wytrzymał ciśnienia i stwierdził, najprawdopodobniej stwierdził, bo nie jestem nim, ale myślę, że tak analizując to, co on zrobił, pomyślmy sobie w ten sposób. Boże jedyny, oni nic nie robią, nikogo nie wyrzucają z pracy, nikogo nie zwalniają. Ja dalej jestem prezesem, a przecież ja jestem z nominacji PiSu. Więc ja myślę, że plan jest taki, pomyślał sobie prezes, że jak ja zacznę wyrzucać, to wtedy oni będą wiedzieli, kto jest zły, a kto jest dobry, bo ja wyrzucę tylko tych złych, czyli pisowców, a zostawię tych dobrych, czyli tych takich jak ja, którzy co prawda za PiSu zrobili karierę, ale wyrzucając ludzi z PiSu nagle staje się koszerny. No i zaczął wywalać ludzi ze swojej firmy. Tyle, że mu to nie do końca wyszło, gdy zwołał zarząd, to jest duża spółka <laughs> Skarbu Państwa, naprawdę dość, nawet ogromna bym powiedział, jedna z większych, to nie jest Orlen na pewno, ale jedna z większych. Zwołał Radę Nadzorczą, przed którą to rozpisał konkurs pewien z siebie, że już zwolnił tych ludzi z Rady Nadzorczej i na zarządzie nie udało mu się <laughs> rozwiązać spółki, znaczy zarządu wrócił ze spółki, gdyż zapomniał, to trzeba mieć większość, a większość była ludzi, którzy nie chciała, żeby ten zarząd likwidowano. Także takie sytuacje się dzieją, nerwy ludziom pękają, pękły ludziom z nowoczesnej Polski, w sensie jednemu i reszta teraz pęka. Czy coś się czasem nie zdarzy grubego, a tam się jest gruba sytuacja, tam parę grubych osób ma już teraz spore problemy, w spółkach pękają ludzie, ale to nie jest tak, że tylko PiS pęka, uwaga, pęka także w szwach to, co ma w rękach Platforma, konkretnie TVP. W TVP doszło do puczu w zeszłym tygodniu, w końcówce zeszłego tygodnia. Cały zeszły tydzień był jednym wielkim puczem. Pod ustępem pana Daszczyńskiego, imię Janusz, okej, trochę oddaję to atmosferę tego, co się działo w zeszłym tygodniu w telewizji, przecież w poprzednim tygodniu w telewizji. To jest były prezes TVP, który stwierdził, że zrobi porządek w TVP. W związku z tym, dlaczego słuchawki? W związku z tym zaczął zbierać hufce, przepraszam, mocne słuchawki, zapomniałem się z nimi. W związku z tym zaczął zbierać hufce, by zrobić przewrót w TVP i robił to tak dyskretnie, że w piątek, czyli 2 dni przed spotkaniem głównych spiskowców, którzy w niedzielę mieli rozwalić TVP i przejąć władzę TVP, w piątek wszyscy, nawet w czwartek już ponoć, wszyscy, nawet kierowcy wiedzieli w TVP, że coś się szykuje i kto to szykuje. Kiedy miało dojść do zebrania głównego, które wysadził powietrze TVP, nikt na nie nie przyszedł, nawet z panem tym byłym prezesem, który chciał tą spółkę wysadzić. No i tacy to są spiskowcy. Samo TVP ma ogromne problemy, gdyż TVP straciło 75% widzów. To jest niesamowity wynik w ogóle, jak można stracić 75% widzów.
No wiesz, nie można, skoro stracono. Nowa ekipa TVP no nie radzi sobie zbyt dobrze, straciła widzów, ale to nie jest problem główny. Problemem jest to, że ci widzowie gdzieś przepływają. Republika odnotowała takie wzrosty, że pierwszy raz chyba w dziejach swoich, od historii zarania swojego, Republika ma pieniądze. W związku z tym ma pieniądze, żeby płacić na przykład swoim ekspertom, gościom zapraszają do studia, składają takie propozycje. Republika ma tak dobre wyniki finansowe, nie wiadomo skąd. Wiadomo oczywiście, skąd Republika ma takie pieniądze. Otóż wbrew temu, co robiono w mediach mainstreamowych w czasie, kiedy TVP została przejmowana przez nową ekipę, a wszyscy ze starej, prawie wszyscy poszli do Republiki, Republika ma reklamy. W związku z tym, że ma dużą oglądalność, ma tych reklam bardzo dużo. I wbrew temu, co wtedy mówiono, bojkot się nie udał. Reklamowane są dalej firmy, dość grube firmy, które za swój czas reklamowy płacą krocie. Republika ma coraz więcej pieniędzy, dzięki którym może się rozwijać. Czy się będzie rozwijała? Nie wiem, bo pamiętajmy o tym, że ludzie, którzy stoją za rządzeniem w Republice, no to nie są mistrzowie świata, ale być może poszli rozum głowy i wiedzą, że jest bardzo ciężko i będzie bardzo ciężko przez najbliższe lata, w związku z tym być może coś się u nich zmieni. W każdym razie TVP dołuje i praktycznie jest do zamknięcia, bo już nikt go nie ogląda. Jest jeszcze bardziej paździerzowate niż było wcześniej. To jest niewykonalne, ale jednak się udało. Brawo <clears throat> nowej ekipie. A Republika ma szansę stać się dużą telewizją, gdyż uwaga, z rozmów z ludźmi z dużych pieniędzy warszawskich wynika, że ci ludzie stoją za tym, żeby te pieniądze z reklam jednak trafiały do Republiki, gdyż uważają, że jedyną szansą dla Polski na przyszłość, to jest dziwne, że tak myślę, ale jednak tak jest, jak się okazuje, jest to, że jednak będą dwie nogi i coś wisiało po środku w postaci Konfederacji, o tym nie mówili, ja teraz to się dałem. Dwie nogi, czyli żeby Tusk nie był zbyt mocny, w związku z tym, że ma główne wszystkie media, jedno ma pod własnością swoją, czyli telewizję państwową, TVN i inne stacje są mu przychylne w ten albo inny sposób. Warto, żeby kształcić taką odnogę medialną, której to wykształcić nie potrafi Jarosław Kaczyński przez 8 lat. I to teraz robią ludzie w ogóle spoza systemu politycznego, którzy po prostu dbają o to, żeby była jakaś równowaga w systemie. Dziwne to, nie wiem czy niepokojące, chyba nie, chociaż może to dziwne i niepokojące, że ludzie, którzy stoją za biznesem w Polsce, grubym biznesem, rozdają karty i pieniądze w Polsce wszystkim, którzy powinni dostać pieniądze, jednak nie chcą zniknięcia prawicowej telewizji. Ja wiem, ktoś powie, PiS to nie prawica, ale jednak to jest jakaś telewizja nie lewicowa na pewno. No może PPS-owa, ale jednak nie komunistyczna, do jasnej cholery. Kończąc poprzedni wątek, dane, jakie są przede mną, mówią, że reklamy w telewizji Republika skoczyło 3000%. Rozumiecie? TVP straciło 75% widzów, praktycznie wszystkich, a w tym czasie 3000% wzrosły przychody z reklam w Republice. No, gratuluję chłopakom, chociaż uważam, że robicie taki sam paździerz jak TVP. No ale jeżeli ktoś to oglądać chce, to dziwne, że ludzie z TVP nie kontynuowali działań waszych, skoro stracili na tym ogromne pieniądze. No ale nie chodziło chyba o pieniądze, tylko o to, że pokazać, jak strasznie walczy się z PiS-em. A jak wiadomo, nie za bardzo z nimi się walczy, gdyż nic się kompletnie nie robi, oprócz jakiejś spektakularnej akcji z Wąsikiem, z Kamińskim na początku, a w tej chwili Spółki Skarbu Państwa nieruszone, politycy PiSu nieruszeni i jedyna akcja, jaką możemy odznaczyć, nie pochodziła ze strony Platformy, czyli akcja Solidarną Polską. Solidarna Polska i cała sytuacja jest ciekawa z kilku różnych powodów. Jeden wam za chwilę przedstawię. Otóż znów pojawiły się głosy, że PiS, Prawo i Sprawiedliwość, niucha się z PSL-em. Ja o tym w tym programie mówię już chyba, nie wiem, od 8 lat, 7 lat, 6 przynajmniej, o tym, że niuchają się z PSL-em pisowcy i to jest zawsze prawda, tylko nic z tego nie wychodzi, tak? Bo w finale kończy się na tym, że nikt się nie chce skumać z tą drugą stroną i wyjaśnię teraz, o co chodzi. Sytuacja jest bardzo prosta. PSL jest podzielona na dwie frakcje. Jedna jest silniejsza, gdyż jest związana z władzami w PSL-u, które nie zamierzają w żaden sposób bratać się z PiS-em. Dlaczego? O tym za chwilę. Tu się pojawi pan Ziobro. Z drugiej strony jest większość, tylko ta mało znacząca tak naprawdę w głosowaniach i w kierunku, w którym idzie partia PSL i ci jedni i drudzy są połączeni tym, że jak patrzą na Tuska, na jego ekipę, na rząd Tuska, na rząd nawet ten Hołowni, który jest w koalicji z PSL-em, załamują ręce, gdyż to nie jest rząd konserwatywny, jak twierdzą. Geniusze, jak oni to zauważyli? Mają dość genderów, mają dość lewactwa, mają dość tego wszystkiego, co się podoba zwykłym ludziom i oni wszyscy bardzo z chęcią by zmienili koalicję na przykład na jakąś inną, tylko nie za bardzo mają wybór. Ta część mniejsza, która ma coś do gadania w PSL-u, twierdzi, że ten sojusz, koalicja z PiS-em miałaby ręce i nogi pod jednym, a nawet kilkoma powodami, które się w sumie kumulują w jednym powodzie, czyli kwestie personalne w Prawie i Sprawiedliwości. Chodzi konkretnie o ludzi takich jak Kamiński, Ziobro, Wąsik, którzy to uwierają bardzo PSL, gdyż działali na szkodę PSL przez całe lata, robili podsłuchy, robili jakieś agendy, które powodowały, że PSL-owcy czuli się źle, albo byli zakłopotani, albo robili coś w ogóle nie PSL-owcom, tylko robili rzeczy niezgodne z prawem do końca, o czym teraz wiemy, że to jednak była prawda w jakiejś części. W związku z tym mają postulat do Kaczyńskiego, którą podnoszą na wszystkich takich spotkaniach, na których jest mowa o ewentualnej koalicji. Panie Jarku, pan wyrzuci tych ludzi od siebie, bo inaczej będziemy się bali, że skończymy jak Lepper, bo przypominam, że Kamiński i Wąsik wykończyli Leppera, który był koalicjantem pana Kaczyńskiego, za zgodą Kaczyńskiego, więc nie bardzo rozumiem, na co oni liczą w sytuacji, w której znów się znajdą tam nawet bez Wąsika i Kamińskiego. Tak? Będzie tak samo prawdopodobnie, aczkolwiek być może lepiej. Lepiej, gdyż jak zniknie Wąsik i Kamiński, <clears throat> zmieni się ponoć wszystko. Moim zdaniem nie, ale ci PSL-owcy stawiają taki warunek. Czy mają rację, czy nie. Zobaczymy za chwilę, bo pan Ziobro ma kłopoty. To jest jeden z tych osobników, którzy też mają wylecieć zdaniem Zielonych, w sensie PSL-u, żeby doszło do koalicji. Pan Ziobro wylatuje powoli już poza nawias. Kamiński i Wąsik zostali i są wielkimi gwiazdami przecież PiS-u, w związku z tym szybko to nie nastąpi. I chyba dobrze to szybko nie nastąpi, gdyż PiS ciągle jeszcze nie wyciągnął żadnej lekcji z ostatnich wyborów. Nie wyciągnął żadnej lekcji, wręcz przeciwnie, po udanych wyborach samorządowych myśli, że dobrze mu pójdzie w wyborach europarlamentarnych, co nie jest wykluczone. W związku z tym nie robi nic, nie zmienia nic kompletnie. Polityka PiS się nie zmieniła, oprócz tego, że kłamią, no, zaczęli kłamać bardzo. Kłamią, że byli przeciw Zielonemu Ładowi, kłamią, że byli przeciw Unii Europejskiej, no nie kłamią ustawicznie, tyle, że ich kłamstwa w porównaniu z kłamstwami Platformy, no przechodzą bardziej niezauważenie, mam wrażenie. No bo posłuchajcie za pana Tuska.
Dzisiaj dostaliśmy potwierdzenie I to jest oczywiście niepokojący scenariusz, potwierdzenie tego, że presja na granicę wschodnią Polski to nie jest migracja spontaniczna ludzi, którzy uciekają z różnych krajów. W tej chwili te dane są naprawdę bardzo precyzyjne dane, bardzo niepokojące. Ponad 90% tych, którzy przekraczają polską granicę nielegalnie, to są ludzie dysponujący rosyjskimi wizami.
Tak, ten gość stwierdził właśnie, że posiadł wiedzę, jak słyszeliście doskonale przed chwilą, że ci ludzie, którzy szturmują naszą granicę, to nie są inżynierowie, dentyści oraz naukowcy muzułmańscy, tylko to są ludzie przysłani przez Putina. On to odkrył i przekazuje tę wiedzę, żeby lud też to odkrył. Problem polega na tym, że lud wiedział o tym od samego początku. Każdy rozsądny człowiek wiedział o tym od samego początku akcji Granica i to, że Tusk używał kłamstw, manipulacji i oszustw, żeby opowiedzieć nieprawdę na temat rządu PiSu i jego podejścia do imigrantów, którzy są biednymi, fajnymi ludźmi, których trzeba chronić. To jest pani Holland, to jest pan Tusk, który też mówi takie rzeczy. To jest wielu innych polityków Platformy, którzy biegali z siatkami, twierdząc, że trzeba chronić tych ludzi. W tej chwili już się ich nie chroni. Straż Graniczna traktuje ich o wiele brutalniej z zapisu i te kłamstwa też przechodzą. Przechodzą te kłamstwa jedne i drugie w aparatach partyjnych, wśród wyborców PiSu, wśród wyborców Platformy, bo nikt tego nie zauważa, gdyż cokolwiek nie powie lider, oni natychmiast się zerują. Pff, aha, czyli jest ciemno. Jest jasno, bo tak powiedział. O, znów jest ciemno. Kurde, no, lider tak stroboskop. Wszystko się zmienia w okamgnieniu. To są wyznawcy tych obu partii. Tyle, że poza tymi wyznawcami jest cała ludzi, coraz większa masa ludzi, która widzi, że coś jest mało okej. Widziała to wcześniej jakaś mniejsza grupa ludzi, która ogląda ten program między innymi. W tej chwili dostrzegają to nawet ludzie, którzy oglądają mainstreamy i widzą, że w TVP jest źle, że przekaz jest zły, że trzeba to zmienić. Widzą, że spółka Skarbu Państwa źle się dzieje. Orlen odnotował największą od lat stratę w ciągu ostatniego czasu. Po tym, jak po czasach Platformy przejął Orlen Obajtek, te zyski ciągle rosły, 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 skakały, co prawda sobie na jakiejś takiej małej linii, ale ciągle rosły. No i w końcu przejęła to Platforma pół roku temu, przypominam, i nagle wszystko rypło, gdyż w spółkach Skarbu Państwa źle się dzieje, bo nie ma tam komu zarządzać tymi spółkami. Nie ma ludzi, którzy potrafiliby nimi zarządzać i chcieliby zarządzać, gdyż tak jak jest, kiedy mówiłem na początku kadencji nowego rządu, że wszyscy rozsądni ludzie związani z Platformą znaleźli sobie dobrze płatne prace na rynku, normalnym rynku, nie to, że na wolnym, bo nie ma wolnego rynku, ale na rynku pracy. A ci, którzy zostali, to nieudacznicy, którzy nie potrafią nic kompletnie. Ci nieudacznicy dostali spółki te, które dostali, bo części dużej nie dostali i te, które dostali, kładą kompletnie. Pozostałe spółki albo się ciągle dobrze mają, albo <clears throat> jeżeli mają problemy, to oczywiście można zrzucić to na PiS, tylko nikt ich nie zmienia. Bo bójdą jest to, że cokolwiek się zmienia w rzeczywistości, oprócz tego, że zatrzymane jest wszystko dookoła.
Kilka dni temu rozmawiałem z jednym z szefów spółki komunikacyjnej, jednej z spółek komunikacyjnych, dokładnie kolejowych, i spytałem, co z moim pociągiem do Serocka, gdyż mam tutaj pociąg 5 minut z domu, jak sobie dobrze pojadę, jak sobie słabiej jadę zgodnie z przepisami, to jest 10 minut, ale jak normalnie jadę, to mam 5 minut i to jest bardzo okej, ale to jednak jest 5 minut i muszę się śpieszyć, mogę spowodować jakiś wypadek, będzie nieprzyjemnie na drodze, że ja tak szybko jeżdżę. W związku z tym pytanie, kiedy zostanie pociągnięta kolejka do mojego Serocka, która miała być ciągnięta później na Podlasie, gdzie dobrze sobie kolejką jeździł. Co usłyszałem? Usłyszałem, że wszystkie infrastrukturalne inwestycje zostały wstrzymane. Nie tylko CPK, nie tylko porty, nie tylko to, po prostu Atom też nie, to nie tylko Atom, CPK i porty. Wszystkie praktycznie infrastrukturalne inwestycje zostały wstrzymane i nie wiadomo, kiedy ruszą. To strasznie denerwuje rynek, który reaguje nerwowo. O tym też mówimy w Polityko od kilku dobrych tygodni, jeśli już nie od miesiąca, bo zaczęło się miesiąc temu. Firmy zagraniczne starają się stąd wyjechać, gdyż nie ma pewności rozwoju tego państwa, nie ma inwestycji, w związku z tym nie ma pieniędzy dla firm różnych, które mogą budować ten kraj i tak dalej, i tak dalej. Intel już dawno jest chyba w Rumunii, z tego co pamiętam, jeżeli nie w Rumunii, to pewno nie jest w Polsce. I ten rząd, który zawsze się chełpił tym, to nie była nigdy prawda, tak, ale zawsze się chełpił tym, że oni znają się na gospodarce. W 2005 pokłócili się o to, bo PiS i PO, które dziś to jest jedno zło, wtedy było dobrem wspólnym, bo PiS i PO chciały zniszczyć razem komunistów, w związku z tym mieli się podzielić rządami. PiS miał dostać sobie spółki siłowe, a Platforma spółki gospodarcze, które się znali. Wtedy chyba tak. Ale od tamtego czasu minęło już blisko 20 lat, no i wygląda na to, że Platforma przespała ten okres, jeśli chodzi o rozwój, ma niedobytki kadrowe, nie potrafi rządzić, doprowadza kraj do ruiny i do tego, że wyjeżdżają stąd duże firmy. Nie jest wesoło, ale zobaczmy, czy może jest coś weselszego od tego, o czym opowiadam. Ten dźwięk, który właśnie zniknął z waszych uszu, to był deszcz, który zaczął padać tutaj za oknem. Musiałem zamknąć drzwi, także proszę mocniej za dodatkowe efekty dźwiękowe. I za spadające właśnie słuchawki, które też grzmotły. Ukraina ma ogromne problemy. Jeszcze chwilę nie będzie można tam śpiewać Orły Sokoły i tej całej piosenki, którą doskonale znacie, gdyż, uwaga, Orły i Sokoły omijają szerokim łukiem Ukrainę. Oczywiście z powodu wojny, która tam ciągle się toczy. Jedni mówią, że się nie toczy, jednak się chyba toczy, gdyż Orły i Sokoły zmieniły sobie fruwania rejony i omijają szerokim łukiem Ukrainę. Także słynna pieśń łącząca oba narody <sighs> za chwilę straci sens, gdyż Orły i Sokoły po prostu już tam przestały funkcjonować. Druga informacja to to, że Google dostał strzała od swoich internautów, w sensie od użytkowników, gdyż jak doskonale wszyscy wiecie, jeżeli nie, to w tej chwili się dowiecie, Google sprzed 5 lat to jest inny Google niż dziś i funkcjonuje na naszych komputerach i telefonach komórkowych. Ten, który był 10 lat temu, całkiem jeszcze inny. 10 lat temu można było znaleźć wszystko. Jak się wpisało jakąś frazę w Google, to wyskakiwało wszystko. O, jest wszystko. Dobra, wiem wszystko o świecie, jest bardzo dobrze, nie jest bardzo źle, ale wiem wszystko, więc jest bardzo dobrze, bo wszystko sobie wiem. W tej chwili wielu informacji nie znajdziecie.
W artykule, który dołączam do opisu tego filmu poniżej, tam gdzie możecie też opłacić abonamenty za Polityko, dodaję link do szczegółowego opisu, jak ominąć googlowskie zabezpieczenia traktujące użytkownika jak człowieka, który nie powinien mieć informacji i dzięki którym to możecie używać Google, wyszukiwarki tak, jakbyście się urodzili, nie wiem, 15 lat temu, jeżeli jej używać, czyli wracamy do korzeni. Za pomocą prostego triku opisanego w artykule znajdziecie opis tego, jak ominąć te wszystkie ograniczenia, które ograniczają przeszukiwanie Google'a. Polecam, gdyż jak zacząłem sobie grzebać, to faktycznie nagle się okazało, że ta wyszukiwarka ma ogromne zasoby, a nie tylko komercyjne strony, które publikuje w pierwszych strzałach po wpisaniu frazy słów kluczowych. Anglia UK, w zeszłym tygodniu mówiliśmy, że Anglia przeżywa jakiś taki odwrót od okresu bycia w Unii Europejskiej. W zeszłym tygodniu wycofali ze szkół Anglicy gendery. Jak mówiłem, będzie zakaz, ale o tym już mówiłem, w związku z tym jest nowa informacja. W tym tygodniu gruchnęła wieść, że Anglicy przestają segregować śmieci. A czy nie, że wszyscy Anglicy, tylko że wszyscy obywatele Anglii, którzy mają swoje prywatne śmietniki. Ludzie, którzy wrzucają śmieci na śmietniku, nie będą musieli mieć 50 kontenerów w domu, do których wrzucają skarpetkę, kapsel, plastik, papier, te wszystkie rzeczy, które w Polsce nawet trzeba segregować. No więc rząd stwierdził, że to jest kompletnie bez sensu, gdyż to jest robota firm, które zarabiają krocie na śmieciach. Ja przypomnę, że jeszcze dobre parę lat temu w Polsce zarabiało się na śmieciach. Jak miałeś tekturę, to jak zrobiłeś dużo tektury, to szedłeś na śmietnik i sprzedawałeś, tak? W tej chwili płaci się za to, że się odda tekturę na śmietnik, z której to tektury ludzie, którzy są właścicielami śmietnika i tych wszystkich firm śmietnikowych, wyciągają ogromne pieniądze, bo są tony tektury, to są tony butelek, to są tony różnych odpadów, za które ci ludzie później dostają pieniądze, czyli dostają pieniądze od nas za to, że my sortujemy rzeczy, za których oni później zarabiają pieniądze. I to nie było jeszcze takie straszne, tyle, że my sortujemy rzeczy i to Anglicy zauważyli, jakbyśmy byli pracownikami śmieciarni, tak, wysypisk śmieci. Tymczasem przeszliśmy technologię do segregacji śmieci, w związku z tym nie ma sensu, żeby obywatele segregowali śmieci, jeżeli firmy, które zarabiają miliardy dolarów w skali świata i funtów w przypadku Wysp Brytyjskich, na tym, że zajmują się śmieciami, stać ich na to. Niech sobie po prostu kupią segregatornie, które po prostu oddzielają plastik od szkła, szkło od plastiku, plastik od papieru, papier od puszek i tak dalej, i tak dalej. I to jest nowy pomysł rządu brytyjskiego, to będzie wprowadzony w najbliższym czasie na Wyspach Brytyjskich, co jest jakimś takim powrotem do normalności, tak? Więc odnotowuję ten powrót do normalności. Czy to będzie jakiś szerszy powrót? Na razie śmiem wątpić, gdyż poza takimi normalnymi pomysłami powrotu do normalności na Wyspach Brytyjskich pojawia się mnóstwo pomysłów, które jakby są kontynuacją bajzlu umysłowego wynikającego z bytności w Unii Europejskiej. Ale to może być tak, nie wiem, tak zakładam, bo tak spójrzmy pozytywnie. To może być po prostu tak, że w tych wszystkich ministerstwach są bardzo różni ludzie. W części ministerstw, czyli szkolnictwa w tym przypadku oraz tych odchodów społecznych, Być może są mądrzy ludzie, a w tych pozostałych są jeszcze ludzie ze starego nadania, czyli z nadania europejskiego. Być może oni się ich pozbędą. Być może tak będzie. Albo się ich nie pozbędą i będzie taki dualizm. O, Anglia zrobiła fajnie. Anglia zrobiła niezbyt mądrze i niezbyt fajnie. Bądźmy dobrej myśli. Być może ten trend przejdzie do nas. Jak rozmawiałem u mnie z panem na wysypisku, z którym się zaprzyjaźniłem bardzo w trakcie remontu, bo byłem tam kilka razy dziennie, wywiozłem tony różnych śmieci, posegregowanych oczywiście. Tak jak powiedziałem o tym, że w Anglii rezygnują z segregacji, on tak posmutniał, serio, bo to jest fajny facet i to dobry, dobry człowiek z niego jest. I on tak, ale panie Rafale, to ja stracę pracę. Ja tak, nie no, przecież zawsze będą śmieci do zrobienia, do wrzucenia, do zebrania, tylko po prostu nie będzie to segregowane przez ludzi. I to ma, myślę, głęboki sens. A na koniec informacje z Rzeszy. Z Rzeszy, w której to trwa od tygodnia nie lada afera, gdyż na takim Helu rzeszowym, w sensie niemieckim, w którym to Helu mieszkają najbogatsi, najbardziej znamienici mieszkańcy Rzeszy i ich dzieci też z Rzeszy mieszkańcy, w sensie dzieci rzeszowe, zrzeszowane, zrzeszone dzieci w Rzeszy, wybuchła ogromna afera. W trakcie jednej z imprez, na której to dzieci dobrych ludzi, bogatych ludzi, bardzo ważnych ludzi w Niemczech, ubrane w bardzo dobre ciuchy, mające drogie telefony bardzo dobre, w dobrych warunkach, bawiły się te dzieci na jakiejś polanie czy na jakimś innym pikniku. Doszło do sytuacji, która to Niemcami wstrząsnęła z niewiadomych dla mnie powodów. Zresztą posłuchajcie sami.
Raus, Ausländer raus! Deutschland den Deutschen, Ausländer raus!
Tak. Ci ludzie młodzi, elity niemieckie, które mają kształtować przyszłość Niemiec, już teraz kształtują ich rodzice, teraz przyszłość, teraz pałeczkę kształtowania przyszłości mają przejąć właśnie ci młodzi ludzie z filmu. Jeżeli ktoś nie zrozumiał, o czym oni śpiewają, to ja zacytuję. Ausländer raus, czyli won ze wszystkimi tymi przybyszami, z Polakami, Turkami, turbaniarzami i wszystkimi innymi, gdyż Ausländer raus oznacza, że oni wszyscy mają zniknąć z widnokręgu i że była czysta, biała Rzesza. Tak mówią media niemieckie, bo ja sobie myślę, że po prostu mieli bekę tak naprawdę, się dobrze bawili, a przy okazji sobie wsadzali palce do nosa i czesali sobie włosy w sposób, który powoduje, że byli podobni do kogoś innego. To czysty przypadek, absolutnie. W Polsce też mam wiele osób, w tym mnie na przykład, która sobie robi bekę z hitleryzmu i nazizmu, gdyż to jest sposób na leczenie traumy, o której jeszcze rozmawiam z Krzysztofem Ziemcem w spotkaniu na antenie kanału Otwarta Konserwa, który polecam. Otwarta Konserwa kanał polecam cały czas. To są mądrzy i fajni ludzie, a o traumach powojennych i o traumach po Balcerowiczowych tam rozmawialiśmy dłuższą chwilę, więc tą rozmowę polecam. Polecam też Polityko, które niezmiennie ukazuje się w soboty. Dzisiaj dziabnąłem od kogoś na wsi zegar gwizdnięty chyba z dworca kolejowego w trakcie likwidacji.
Oddam go, kiedy dworzec kolejowy w Serocku powstanie, wtedy ten zegar tam trafi z powrotem. Muszę tylko opanować, jak go podłączyć do sieci, gdyż się okazuje, dzisiaj to dowiedziałem, to jest ciekawostka może dla wielu z was, że wszystkie zegary kolejowe na dworcach są podpięte pod jeden serwer, kiedyś pod jeden zegar atomowy, który wyświetla i tą samą godzinę i one wszystkie o tej samej godzinie w całej Polsce robiły cyk. I w związku z tym, że ten nie jest podłączony pod taki serwer kolejowy, to on nie robi nawet nic, kompletnie się nie świeci, ale ja sobie z tym poradzę. Myślę, że w kolejnym programie będzie już dobrze, to na pewno w najbliższej przyszłości uruchomię ten zegar i będzie sobie chodził. Także dziękuję wszystkim za uwagę, dziękuję za ciepłe głosy na temat blue screena, który zniknął. Aczkolwiek ciepłe głosy na temat blue screena, który niestety zniknął, części was jest to opinia, powodują, że blue screen czy green screen wróci za jakiś czas, przynajmniej na jakiś czas, będzie wracał sobie czasami. Do zobaczenia, miłego wieczoru. Rafał Otoka-Frąckiewicz, Polityko.tv, specjalnie dla Was z Serocka pod Warszawą nadawał ten program. Lista darczyńców Polityko.tv. Żegnajcie i do zobaczenia. A, jeszcze jeden komunikat. W tym tygodniu widzieliśmy się w Brodnicy, to jest wtorek, zdaje się. W Brodnicy odbędzie się spotkanie z ciekawym człowiekiem, czyli ze mną, co jest szokujące nawet dla mnie. I na tym możemy skończyć program, gdyż w tym momencie już naprawdę nic nie mam więcej do powiedzenia. Poza tym, że bardzo wam dziękuję za uwagę i życzę miłego tygodnia oraz spotkania w Brodnicy oraz w programach, które pojawią się wkrótce, czyli w sobotę na pewno Pitu. Pa!
Powstaje pytanie, kto za tym wszystkim stoi? Kto zmierza ku konfrontacji, ku antysocjalistycznej awanturze? Trzeba wyraźnie oświadczyć. Są granice, których przekroczyć nie wolno.